Mam dla was bardzo ciekawe info, z którego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że wy też. Otóż dwudziestego czwartego lutego wychodzi nowe netherowe D L C. I tym razem to nie będzie trzy poziomy, nie cztery, nie pięć, a sześć poziomów. Dodatkowo wypuszczają duży, chyba największy darmowy update. Będzie większe wyzwanie, lepsze nagrody, lepsze itemki, jakieś elitarne takie, ale to o tym później. Najpierw D L C. No więc jak już mówiłem, wychodzi dwudziestego czwartego lutego. Pierwszy poziom, najpewniej pierwszy poziom wygląda mniej więcej tak. Jest to screenshot wyjęty z... Ktoś znalazł w plikach gry niedokończony poziom netherowy. I tutaj widzimy portal, także najpewniej to jest pierwszy poziom. Będą na pewno blazy, będą pigliny, yy, będzie taki... Będzie tak niebiesko troszkę, w niektórych miejscach na pewno. Będą dwa nowe skiny, gastowy pet. Niestety nie jestem w stanie zdobyć za bardzo, za dużo tych informacji, jest to niewiele. Jeden poziom to będzie Netherworld Forest, drugie to będzie Scorched Cracks. Yy, Będą również witherowe szkielety. Co do ekwipunku to bardzo trudno określić co i jak, jaki to będzie, jak będzie wyglądał, jak będzie się nazywał. Aczkolwiek są pewne informacje, na przykład w trailerze Chills and Thrills były widoczne dwa łuki, których w grze nie ma. Niektóre rzeczy da się też wyciągnąć z plików gry. Jest na przykład szata dusz, która zwiększa życie klasycznie, zwiększa zbieranie dusz i obrażenia artefaktów. A nie, to jeszcze nie jest nazwane. To nie jest pewne, że to jest szata dusz. Jest jakaś świecąca zbroja przypominająca szkieleta. Jakiś duży miecz przypominający kość. Jakaś pałka przypominająca kość. Jakaś z-, nienazwana zbroja przypominająca zbroję strażnika. Jakaś złota siekiera i złoty miecz. Aczkolwiek, y, o tych złotych rzeczach to powiem jeszcze później, bo mam tu też info co do złotych rzeczy. Będą dwa również skiny nowe. I Gast. Z czego jeden skin wygląda tak. Jest to Nether Warrior. Co do drugiego nie mam pojęcia. Jeśli chodzi o D L C, to to wszystko. Aczkolwiek z tym D L C właśnie będą powiązane, będzie powiązany ten duży update. No więc update nazywa się Ancient Hunts, czyli starożytne łowy. No więc to wprowadza takie endgame'owe, jakieś bardzo trudne, coś w stylu chyba codziennych misji, coś takiego. To są właśnie starożytne łowy. I tam macie jakieś starożytne moby, musicie je pokonać, przejść ten cały poziom, no ogólnie po przejściu tego poziomu dostajecie jakieś pozłacany, jakiś pozłacany ekwipunek. Nie mam pojęcia, czy to będzie jakiś zupełnie nowy ekwipunek, czy po prostu pozłacana wersja tego, co już mamy, lepsza. Mam nadzieję jednak, że to będzie coś nowego, że będzie można jakoś tak nowo łączyć itemki, jakieś nowe setupy wymyślać, a nie tylko Farmić to samo, tylko pięć razy dłużej. Również dodają nową walutę, złoto, którym będzie można handlować e, z piglinami. I najpewniej te pigliny będą... E, to jest N P C piglin. Najpewniej będzie on w obozie tam niżej. Bo to jest, jest taki filmik właśnie na Twitterze Minecraft Dungeons, gdzie tam się schodzi do tej jaskini i tam, tam na razie nic nie ma. Tam po prostu jest netherowo. I najprawdopodobniej tam właśnie będzie ten piglin. Także no w sumie ja jestem nahypowany. Ja już mam oczywiście kupione to wszystko, nie? Cały Season Pass i będzie ogrywane u mnie na kanale. Myślę, że jakby zrobię z tym po prostu wszystko, co będzie się tylko dało, tak? Tak. Wszystko. Tylko mam nadzieję, że to te sześć misji to nie będą jakieś takie króciutkie misje. Żeby to jednak nie okazało się, że równie dobrze mogły to by być trzy długie misje. No ale jakby opłaciło się to czekanie. Opłaciło się jakby to ta niepewność długa i tak dalej. No także tak, wszystko będę ogrywał. Do zobaczenia. Siemka.